Witam Was wszystkich serdecznie i na wstępie chcę Was przeprosić za to, że niestety wczoraj na dwóch filmikach, które znalazły się na moim kanale, nie było głosu. Niestety mój <laughs> mąż nagrał mi nowego Windowsa, no i oczywiście ja nie sprawdziłam wszystkich ustawień i mikrofon był wyłączony. Mam nadzieję, że to już się nie powtórzy. No także zaczynajmy. Dzisiejszy filmik postanowiłam nagrać na temat trendów na wiosnę, lato 2011. Z uwzględnieniem tego, co pasuje do mnie, co chcę Wam pokazać, co ja zakupiłam sobie, no żeby moja garderoba, moja szafa pasowała do trendów. Zaraz powiem na wstępie, że nie podążam ślepo za modą. Zdarzyło mi się w moim życiu kupować wszystko, co tylko, prawda, mi się spodobało. Natomiast od paru lat zaczęłam zwracać uwagę nie tylko na to, co mi się podoba, ale również na to, w czym dobrze wyglądam. Także zaczęłam selekcjonować rzeczy. No i muszę powiedzieć, że lepiej na tym wychodzę, ponieważ każdego sezonu dobieram sobie akcesoria i kupuję ewentualnie kilka rzeczy, a nie, prawda, nie zmieniam całej szafy. No dobrze, zaczynajmy. Tegoroczne wiosna, lato będą się kręcić wokół lat 60., czyli długich spódnic, długich sukien, maxi sukienek. Bardzo trendy jest styl vintage. Wszystko poniżej kolan, słuchajcie. Czyli lata 60. oraz lata 70. Wchodzą z powrotem w modę spodnie 3/4, czyli do połowy łydki. Chodaki, słuchajcie, do tego paski, kwiatki, nadal są modne koronki. To, co jest nowością tego sezonu, a nie było, według mnie, nie było modne od paru sezonów, to są wydłużane tyły, czyli góra krótsza, spódniczki, trzy sukienki, czy bluzeczki, a dół dłuższy. Bardzo modny, słuchajcie, baggy styl, czyli baggy bluzeczki, czyli te wszystkie luźne takie. Bardzo nasycone kolory, czerwony, pomarańcz, ale również połączenie, co mnie bardzo się podoba, połączenie szarego i szarego i czerni, szarego koloru i czarnego koloru razem, także bardzo fajne. Frędzelki, frędzelki głównie przy akcesoriach, słuchajcie. To jest bardzo modne. Okulary te takie kocie, niestety ja w nich zbyt dobrze nie wyglądam, także akurat to mi nie odpowiada. Kitten heels, czyli te buciki na małym obcasiku. No i teraz z tych wszystkich różności, które moda nam proponuje, ja wybrałam sobie kilka. No i zaczynajmy, słuchajcie, od pierwszej sukienki. Jest to maxi dress, czyli długa sukienka, słuchajcie. Ja nie lubię sukienek na bardzo cienkich ramionczkach, ponieważ moje piersi w nich wyglądają okropnie. Także ta sukienka ma fajne takie ściągacze tutaj i bardzo ładnie układa się na biuście. Poza tym jest taka odcięta pod biustem, jest bardzo długa. Kolor ma czarny, a wykończenie ma takie turkusowo-fioletowe kwiatki. Jest to sukienka, słuchajcie, z Nexta, którą kupiłam na przecenie zeszłego roku. Jeszcze nie zdążyłam założyć i uważam, że trafiło mi się, bo akurat jest to styl, który pasuje, słuchajcie, do trendów tegorocznych. Następną sukienkę, ala sukienkę, taką bluzkę chcę Wam pokazać w paseczki. Paski również modne, styl marynarski z takimi guziczkami. Sukienka jest z New Looka. Również kupiłam ją na przecenie, słuchajcie. No i również trafiłam, ponieważ paseczki bardzo, bardzo trendy. Jak już powiedziałam, nadal są koronki modne. Także mam jedną bluzeczkę, taki pudrowy, delikatny róż, słuchajcie. Luźna taka, koszulowa. 3/4 rękawek z takim, słuchajcie, koronkowym wykończeniem. Uważam, że do czarnych spodni jak najbardziej na ten sezon. No i ostatnią bluzeczkę, którą chcę Wam pokazać, bluzeczko, sukienkę. Jest to, co już, o czym Wam mówiłam, kolor czarny, przechodzący, słuchajcie, w szary akurat, nie połączenie, ale przechodzący. No i sukienka to, o czym wspominałam, dłuższa z przodu, krótsza z tyłu, czyli bardzo na tak. Poza tym jest taka prosta i luźna. To jest Mark and Spencer. Oczywiście również na przecenie, także bardzo fajna.
Przechodząc do akcesoriów, które sobie zakupiłam na ten sezon. Torebka z frędzelkami, jak już mówiłam, frędzelki bardzo modne. Torebka z River Island, pokazywałam ją w moich zakupach. Bardzo fajna, słuchajcie, bardzo wygodna. No i powiem szczerze, że nie lubię małych torebek, ale zaczęłam się przekonywać, ta jest świetna. Drugą torebką, którą mam, również z frędzelkami, czyli na tak, na ten sezon, jest to ta czarna torebka z takimi frędzelkami, słuchajcie, na boku, z takimi złotymi dodatkami, też bardzo wygodna, ze skórki czarnej, bardzo fajna. Jeśli chodzi, słuchajcie, o akcesoria, to zapomniałam wspomnieć na początku, że nadal są w modzie zegarki typu męskiego. Ja mam ten mój stary, słuchajcie, DKNY, który bardzo lubię. I mam jeszcze jeden, słuchajcie, z Guessa, też męski styl. Muszę powiedzieć, że nie za bardzo przepadam za biżuterią, natomiast zegarki odgrywają ważną rolę dla mnie, bardzo je lubię i lubię właśnie takie duże, także jest to zdecydowanie mój styl. No i ostatnie chcę Wam pokazać, jak już mówiłam, buty chodakowe. Mam dwie pary w tym stylu. Pierwsze, słuchajcie, to są Jessica Simpsons. Nie wiem ile, <laughs> chyba kosztowało mnie 15 funtów, takie ze skórki. Drewniany obcasik, słuchajcie, bardzo fajne. No i oczywiście na tak w tym sezonie. No i ostatnią parą butów to są te czarne, też ala chodaki, słuchajcie, z taką piękną kokardą tutaj. Nie wiem, czy widzicie, o tak. To są akurat Miu Miu. Bardzo również wygodne, skórzane, drewniany obcas. Powiedziałabym, że nawet jest to ten kitten heel, czyli maleńki obcasik, czyli znowu na tak. No i chcę Wam pokazać, słuchajcie, mój nowy lakier z Barry M. Kolor Berry z limitowanej edycji na... Nie widać go, ale on jest taki, słuchajcie, fiołkowy, bardzo fajny, bardzo mi się podoba i kosztuje chyba tylko 2 funty, także również na lato. I jeszcze mam taki makijaż, słuchajcie, taki jest... <laughs> Dziwne miny robię. Fioletowy również. Zgodnie z trendami, bardzo wiosennie. Mam nadzieję, że mieliście udany weekend. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!